Zakończyła się renowacja mostu przy zamku w Kórniku. Prace trwały blisko 2 lata. 200-letnia budowla była w stanie, który w każdej chwili groził zawaleniem. Odbudowanie mostu okazało się bardzo skomplikowanym zadaniem dla architektów, inżynierów i budowlańców.
To, że ten most stał, to był właściwie cud natury i techniki. Dlaczego mówię, że i natury? Tu w pobliżu stoimy przy przyczółku od strony Przedzamcza. Otóż rok temu była to gigantyczna, wielka dziura. Wybraliśmy ziemię na kilka metrów pod schodami. I co się okazało? Że ten przyczółek nie miał żadnych fundamentów. Był położony na 3 metrach warstwy torfu, a tamta na 3 metrach iłów. Obydwie warstwy nie są warstwami nośne i dopiero 6 metrów niżej były gliny, na których można było ewentualnie, ale musiałby być fundament, oprzeć ten przyczółek.
Remont był nie tylko trudny, ale i kosztowny. Pochłonął ponad 2,5 miliona złotych. Większość kosztów pokryła Fundacja Zakłady Kórnickie. Spory udział miał też powiat poznański.
To było 2 lata temu pierwsza dotacja. 300 tysięcy przeznaczyliśmy na ten most i dzięki temu w ogóle się zaczęło coś dziać przy tym moście, bo most już był zamknięty. Rozebrany zostały wykonane przyczółki i w następnym roku też była wniosek i 352 tysiące. W sumie powiat poznański przeznaczył 652 tysiące i dzięki, myślę, temu ten most dzisiaj jest w takim stanie, jaki jest, jest po prostu piękny i można po nim chodzić.
Podczas prac dokonano kilku ciekawych odkryć archeologicznych. Znaleziska i fotograficzną dokumentację remontu można oglądać na wystawie w Kórnickim Zamku. Pomoc w renowacji mostu przy Kórnickim Zamku to tylko jeden z przykładów dbałości starostwa o zabytki. Zarząd powiatu ogłosił nabór wniosków na wykonanie prac konserwatorskich, restauratorskich lub robót budowlanych przy obiektach wpisanych do rejestru zabytków. Można je składać w Kancelarii Starostwa Powiatowego do 20 czerwca 2011 roku. Formularze i dodatkowe informacje można uzyskać w starostwie lub na stronie internetowej www.powiat.poznań.pl. Komisja konkursowa rozpatrzy oferty w ciągu 30 dni od upływu terminu ich składania. 10 stref sportowo-rekreacyjnych, 2 siłownie zewnętrzne, niezliczona ilość zakupionego sprzętu sportowego. To materialny efekt projektu Promocja zdrowia poprzez sport. Powiat poznański realizował go przez 2 lata. W tym czasie zorganizowano ponad 100 imprez zachęcających dzieci i młodzież do aktywności fizycznej. Realizacja projektu właśnie się zakończyła. Teraz od samych zainteresowanych zależy, jak wykorzystają stworzone dla nich warunki do uprawiania sportu.
Praktycznie wszystkie obiekty szkolne, szkolno-wychowawcze, domy dziecka są wyposażone, absolutnie wszystko, jeżeli chodzi o zewnętrzną część sportową, i wyposażone. Teraz chcemy kontynuować to dzieło już z własnych pieniędzy, ale wydaje mi się, że warto.
Realizacja projektu kosztowała ponad 1,5 miliona euro. 85% zostało dofinansowane ze środków mechanizmu finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Coraz rzadziej nosimy gotówkę w portfelu. Wszędzie, gdzie to tylko możliwe, płacimy kartami bankowymi. Teraz można to również zrobić w Poznańskim Starostwie Powiatowym. W kasie urzędu zainstalowano terminal do obsługi kart płatniczych.
Wdrożyliśmy możliwość dokonywania zapłaty za czynności administracyjne również przy pomocy karty płatniczej. Wszystkie koszty tej operacji bierzemy na siebie, także klient z tego tytułu nie ponosi żadnych dodatkowych opłat. Także jest to już trzecia forma możliwość zapłaty przelewem, gotówką w kasie też bez dodatkowych prowizji i opłat i za pomocą karty.
Kolejnym ułatwieniem dla klientów starostwa jest samoobsługowa kserokopiarka.
Koszt wykonania jednej kopii wynosi 20 groszy. Do tej pory nie było możliwości wykonania kserokopii dokumentu. W tej chwili jest to znaczne udogodnienie dla klientów urzędu.
Wiele urzędowych procedur wymaga przedstawienia kopii dokumentów. Teraz nie trzeba już biegać po mieście w poszukiwaniu najbliższego punktu ksero.
Zawsze czegoś takiego brakowało. Wychodzi się z pokoju, robi się ksero i już ma się sprawę załatwioną.
Mimo sprawnej pracy powiatowych urzędników zdarza się, że na załatwienie niektórych spraw trzeba trochę poczekać. Oczekiwanie można sobie umilić, oglądając telewizję ITV Powiat Poznański. Na ekranie zainstalowanym w holu urzędu wyświetlane są reportaże, felietony i informacje dotyczące powiatu poznańskiego. Wszystkie materiały filmowe są też dostępne na stronach internetowych www.itvpowiatpoznański.pl i www.itvwielkopolska.pl.